Homo sapiens, człowiek rozumny, najwyższa forma życia na Ziemi. Kim jest? Co stoi za jego zdumiewającym rozwojem na przestrzeni czasu? Czy rzeczywiście jesteśmy efektem ewolucyjnego przypadku? Jak opisał to Karol Darwin w swojej słynnej teorii? Czy może za naszym rozwojem stoi coś więcej? Rzeczywiście zostaliśmy stworzeni przez samego Boga, jak opisują to wszystkie religie świata? A więc jesteśmy czymś więcej niż tylko kolejnym gatunkiem zamieszkującym planetę Ziemia. Dzisiaj postaramy się zgłębić nieco temat. Zapraszam na materiał. Budowa ludzkiego genomu, która doprowadziła nasz gatunek na sam szczyt łańcucha pokarmowego, od zawsze fascynowała naukowców. Jako jedyni na tej planecie tworzymy sztukę, muzykę, filozofię, śmiejemy się, komunikujemy na niezliczone sposoby, latamy w kosmos i jako jedyny gatunek na tej planecie zadajemy kluczowe pytania. Dlaczego? Dlaczego istniejemy? Jaki jest sens w tym wszystkim? Każdego roku odkrywane są kolejne geny biorące udział w powstaniu specyficznie ludzkich cech, a im dalej w las, tym coraz większe grono nawróconych naukowców przekonanych, że budowa naszego D N A przeczy klasycznemu procesowi ewolucji i przypadkowości, jaka temu towarzyszy. I za jego budową musi stać coś więcej. Filozoficzną hipotezę o powstaniu człowieka na drodze czysto naturalnego rozwoju sformułował już Immanuel Kant w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym, czyli dwadzieścia trzy lata przed narodzinami Karola Darwina. W rozprawie pod tytułem Domniemany początek ludzkiej historii Kant domyślał się, że próg człowieczeństwa nasi praprzodkowie przekroczyli z chwilą, kiedy uświadomili sobie cztery następujące rzeczy. Nieznaną zwierzętom zdolność do wybierania swojego sposobu życia, świadomość panowania rozumu nad popędami, zdolność przewidywania i planowania przyszłości, swoją przewagę nad zwierzętami, która polegała na tym, cytując słowa samego Kanta, że człowiek mógł powiedzieć jagnięciu: kożuch, który nosisz na sobie, nie tobie, lecz mnie zgotowała natura. Zatem zdejmę ci go i założę na siebie. Bogato udokumentowaną wizję ewolucyjnego pochodzenia gatunków, w tym również gatunku Homo sapiens, przedstawił dopiero Karol Darwin. O pochodzeniu gatunków tysiąc osiemset pięćdziesiąty dziewiąty rok oraz o pochodzeniu człowieka tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy. Teoria ewolucji uderzała w głęboko zakorzenione w ówczesnej świadomości europejskiej przekonanie, że człowiek został stworzony bezpośrednio przez Boga. Początkowo była to tylko budząca wiele naukowych zastrzeżeń hipoteza.
W związku z tym niektórzy publicyści zaczęli jej używać jako narzędzia propagowania ateizmu. Niektórzy chrześcijanie zafascynowani teorią ewolucji stracili nawet wiarę. W sporze tym padały pod adresem Kościoła liczne oskarżenia o obskurantyzm i zacofanie. Utrwaliło się również przekonanie zarówno wśród osób wierzących, jak i niewierzących, że nauka o stworzeniu i doktryna o ewolucyjnych początkach naszego gatunku wzajemnie się wykluczają. Czy rzeczywiście? Dziś z perspektywy czasu trudno nam uwierzyć, że teoria Darwina mogła być przez tak długi okres aż tak bardzo kontrowersyjna, patrząc na dogmat stworzenia, który mówi o tym, że cały świat musiał jakoś powstać. Materia, czas, prawa fizyki nie wzięły się od tak po prostu. Ktoś musiał to stworzyć, a następnie wprawić wszystko w ruch, zapalić ląd inicjujący wielki wybuch, pchnąć pierwszy symboliczny kamień, który spowodował reakcję łańcuchową. Czasowy początek świata, sam moment, w którym został on powołany do istnienia, to w gruncie rzeczy sprawa dla wiary drugorzędna. Istotą powstania tego wszystkiego jest jego nieustanna zależność od siły wyższej. Świat jest taki, jaki jest, a jaki? To zadanie nie dla wiary, lecz dla nauki. Jeżeli świat jest w stanie ciągłego rozwoju, to w świetle wiary w dogmat stworzenia znaczy to tyle, że otrzymał on właśnie taką zdolność chwili stworzenia. Kształtowanie się galaktyk czy powstawanie drogą ewolucji roślin, zwierząt stanowi realizowanie tych możliwości, które materia otrzymała w chwili powstania. Z tego punktu widzenia teoria ewolucji nie stoi w sprzeczności z istnieniem Boga. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku James Watson i Francis Crick opublikowali cztery prace poświęcone działaniu D N A. Byli pierwszymi naukowcami, którzy dokładnie opisali złożoną strukturę podwójnej spirali D N A, którą znamy wszyscy. I do dzisiaj są uznawani za ojców D N A.
Century ago,
dwudziestego szóstego czerwca dwutysięcznego roku prezydent Bill Clinton uznał D N A za Boże dzieło i pogratulował wszystkim, którzy ukończyli sekwencjonowanie ludzkiego genomu.
in this room, on this floor, Thomas Jefferson and a trusted aide.
Doktor Francis Collins, znany i ceniony amerykański lekarz i genetyk, dyrektor projektu ludzkiego genomu, znany z przełomowych odkryć w dziedzinie chorób genetycznych, powołał Fundację Biologos, zajmującą się relacją między nauką a religią. czternastego października dwa tysiące dziewiątego roku papież Benedykt szesnasty powołał go do Papieskiej Akademii Nauk. Doktor Collins przez większość swojego życia był ateistą. Praca podczas projektu ludzkiego genomu sprawiła, że stał się osobą głęboko wierzącą. W jednym z wywiadów powiedział: po raz pierwszy ujrzeliśmy naszą własną instrukcję obsługi, wcześniej znaną tylko Bogu. Czym tak na dobrą sprawę jest D N A? D N A to kwas deoksyrybonukleinowy, wielocząsteczkowy organiczny związek chemiczny, pełniący rolę nośnika informacji genetycznej organizmów żywych oraz wirusów. Tyle akademicka definicja.
W dużym uproszczeniu struktura D N A składa się z czterech cząstek, które reprezentowane są przez litery A, G, C i T. Układ tych czterech związków chemicznych wytwarza aminokwasy, które są używane do tworzenia białek, które są budulcem życia. Jakby ktoś chciał zgłębić temat, to na kanale mam materiał omawiający, na czym opiera się życie na Ziemi i dlaczego jest to węgiel. Link w opisie pod materiałem. Wracając do D N A. D N A zawiera unikalną dla każdego człowieka informację genetyczną dotyczącą struktury białek budujących organizm. Patrząc na budowę D N A możemy odnieść wrażenie, że przypomina on swego rodzaju unikalny program komputerowy, który zamiast dwóch symboli, jak w przypadku komputera, zera i jedynki, używa czterech. Według Francisa Collinsa można myśleć o D N A jako o skrypcie instruktażowym, programie komputerowym, oprogramowaniu znajdującym się w jądrze komórki. Genom człowieka, który możemy nazwać programem, skryptem, składa się z około trzech miliardów liter i zapisany jest dziwnym, zaszyfrowanym czteroliterowym kodem. Gdyby rozwinąć genom człowieka, miałby on mniej więcej taką samą długość, co siedemdziesiąt podróży z Ziemi do Słońca i z powrotem. Spróbujmy zejść na Ziemię i porównać to z czymś stworzonym przez człowieka. Z kodem komputerowym. Firma Google posiada w swoim portfolio cały ogrom usług internetowych. Od serwisu YouTube, przez dysk, pocztę elektroniczną Gmail, aż po kalendarz, tłumacz, a na Androidzie kończąc. Jeżeli weźmiemy pod uwagę wszystkie linki kodu wyprodukowane przez Google w swoich aplikacjach i technologiach, to będzie to około dwóch miliardów. Sama przeglądarka Chrome ma posiadać około siedmiu milionów linijek kodu. B M W, Mercedes, Audi i inne. Coraz większa liczba producentów samochodów stawia na funkcjonalność i technologie, które zwiększają komfort jazdy i cyfrowej rozrywki w środku samochodu. Okazuje się, że oprogramowanie znajdujące się w pojazdach wyższej półki może posiadać nawet sto milionów linijek kodu. Windows X P podczas swojej premiery zawierał około czterdzieści milionów linijek kodu. Twarzoksiążka, czyli Facebook, wykorzystuje około sześćdziesiąt jeden milionów linijek kodu. Obecnie według różnych źródeł znamy około trzech procent naszego D N A. Naukowcy nadal nie wiedzą, co znajduje się w pozostałych dziewięćdziesięciu siedmiu procentach. Tajemnicza większość naszego D N A nie koduje białek. Uważa się, że znaczna część to niefunkcjonalne ewolucyjne pozostałości. Jednak pośród tego niekodującego D N A ukrytych jest wiele kluczowych elementów regulacyjnych, które kontrolują aktywność tysięcy genów. Kod D N A ma nie tylko instrukcje dotyczące automatycznej naprawy. Przechowuje również informacje, jak rozpakować człowieka podczas jego rozwoju w ciele matki oraz wszystkie niezbędne informacje, jak poszczególna komórka stanie się mięśniem, tęczówką oka, czy na przykład częścią układu nerwowego. W ciągu dwustu osiemdziesięciu dni D N A rodziców jest w stanie wyprodukować sześćset miliardów komórek i odpowiedniego poukładania ich w celu stworzenia dziecka.
Cały kod D N A składający się z trzech miliardów liter jest kopiowany do każdej nowej komórki w naszym ciele, która następnie będzie pełniła określoną funkcję w naszym organizmie. Ostatnie badania wskazują, że w chwili śmierci w tkankach zmarłego uruchamia się kilkaset genów, także tych nieaktywnych od urodzenia. Ciekawe, ile jeszcze tajemnic skrywa w sobie nasze D N A. Każda osoba, która miała styczność z oprogramowaniem, wie, ile czasu, wysiłku, kreatywności zajmuje napisanie programu. Składnia, logika, zależności, obsługa błędów, wyjątków i cała masa innych rzeczy. A wraz z rozwojem programów wymyślamy narzędzia, które pomagają nam zapanować nad coraz to bardziej złożoną strukturą programu. Funkcje, programowanie obiektowe, edytory, frameworki, kontrola wersji i tym podobne. Każdy program stworzony w sposób inteligentny jest odpowiednio zakodowany poprzez cyfry zero i jeden. Programista staje się nadawcą programu poprzez wprowadzenie go do pamięci komputera, który to jest odbiorcą tej informacji. Analogicznie jest w naszym przypadku. Żywe organizmy są odbiorcami informacji, którą wykorzystują do budowy własnego ciała, a zapisana jest ona w ich podwójnej spirali D N A dzięki kodowi A G C T. Wielu naukowców D N A nazywa językiem komórki, a z komórek właśnie zbudowany jest każdy żyjący organizm. Faktem pozostaje, iż tak duża złożoność i zagęszczenie uporządkowanej, zakodowanej w D N A informacji jest rzeczywiście wielka i miliony razy większa niż dostępna dziś dla człowieka informacja zawarta w technologii, którą to człowiek stworzył, opierając się na nauce i rozwoju. Doktor Werner Gitt, który był szefem Departamentu Technologii Informacji w Federalnym Instytucie Fizyki i Technologii w Brunszwiku oraz szanowanym ekspertem w obszarze nauk o informacji, który opracował i ustanowił zasady teorii informacji, stwierdził, iż pojedyncza molekuła D N A, w której zawarty jest cały wzór powstawania życia, posiada najwyższy znany człowiekowi stopień zagęszczenia informacji. Firma analityczna I G C prognozuje, że ilość zarchiwizowanych na świecie cyfrowo danych sięgnie w przyszłym roku szesnastu tysięcy eksabajtów. Gdyby je zapisać na płytach kompaktowych ułożonych jedna na drugiej, stos byłby sześćdziesiąt pięć razy wyższy niż droga z Ziemi na Księżyc, a w zapisie biologicznym byłoby to zaledwie trzydzieści gramów D N A. Zgodnie z teorią nieredukowalnej złożoności, pewne złożone systemy biologiczne nie mogą powstać przez stopniową adaptację organizmów w procesie ewolucji. Mówiąc inaczej, niektóre systemy biologiczne składają się z wielu połączonych ze sobą elementów, które muszą być obecne i funkcjonalne jednocześnie, aby system mógł funkcjonować. D N A wykazuje stopień złożoności, który przeciwstawia się stopniowemu procesowi ewolucji wraz ze złożoną budową i funkcjonalnością, wymaganą do jego replikacji, transkrypcji i transformacji.
Jako przykład nieredukowalnej złożoności podawany jest narząd wzroku. Kreacjoniści zwracają uwagę, że człowiek pozbawiony choćby jednego elementu oka prawie nic nie widzi. Tutaj warto dodać, że ewolucja ludzkiego oka została opisana przez biologię dość dokładnie i wykazano, że ten złożony narząd mógł powstać w wyniku drobnych zmian i losowych mutacji genów. Podstawowym elementem wszystkich poglądów ewolucyjnych jest pochodzenie informacji. Jak dotąd nie udało się wykazać, że system kodowania i informacji semantycznej w żywych istotach mógł powstać samoczynnie, poprzez materię. Obecne twierdzenia informacyjne przewidują, że nigdy nie będzie to możliwe. Słynny amerykański profesor biologii Dean Keen odrzucił swoją wcześniejszą książkę o darwinowskiej ewolucji, stwierdzając, że nowa sfera genetyki molekularnej jest miejscem, w którym widać najbardziej przekonywujące dowody na tak zwany ruch inteligentnego projektu. Ruch inteligentnego projektu propaguje teorię mającą stanowić przeciwstawienie się naturalistycznego modelu życia i wszechświata. Według tej koncepcji w przyrodzie istnieją dostrzegalne ślady, iż został on zaprojektowany przez jakąś wcześniej istniejącą inteligencję. Kto lub co się za tymi znakami kryje, nie jest istotne. Mógłby to być Bóg judeo-chrześcijański bądź jakiejkolwiek innej religii, ale także jakaś obca cywilizacja. Uznaje się jedynie, że dla wyjaśnienia powstania nieredukowalnie złożonych struktur przyrodniczych, jak na przykład D N A, konieczne jest powołanie się na inteligentne przyczyny i że skutki ich działań są empirycznie wykrywalne. Na koniec warto dodać, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku naukowcy z Cambridge poinformowali, że przepisali D N A E. coli, tworząc syntetyczny genom czterokrotnie większy i znacznie bardziej złożony niż kiedykolwiek wcześniej stworzony przez człowieka. Bakterie żyją, choć mają niezwykły kształt i rozmnażają się powoli. Jednak ich komórki działają zgodnie z nowym zestawem reguł biologicznych, wytwarzając białka o zrekonstruowanym kodzie genetycznym. Wydrukowany kod genetyczny w całości na arkuszach A cztery liczyłby dziewięćset siedemdziesiąt stron, co czyni go zdecydowanie największym, jakim kiedykolwiek zbudowali naukowcy w warunkach laboratoryjnych. Czy to oznacza, że stworzyliśmy całkowicie nowe życie?
Farmazon o niebie, a jeszcze stamtąd nikt nie wrócił. Podpisów.
Ty tego nie pamiętasz, ale kiedy jeszcze byłeś w łonie matki, myślałeś tak samo. Gdyby ktoś ci wtedy powiedział, że nie będziesz pływał, tylko chodził, a do jedzenia będziesz używał ust, a nie pępowiny, którą ci utną, to byś uwierzył? Wtedy też wychodziłeś przez tunel do światła. Do łona matki też nikt nie wrócił.
Żeby wciskać lipę nie zabijaj, trzeba mieć na Boga dowód.
Tomaszu, a jaki kolor ma ta paprotka?
Zielony.
A ta cytryna?
Żółty.
A to jabłko?
Hm. Czerwony.
To kto to wszystko pomalował?
No właśnie, kto to wszystko pomalował? Przypadek? Ewolucja? Zrządzenie losu? Czy może celowe i zaplanowane działanie? A może jedno i drugie? Ktoś to wszystko stworzył, ustalił zasady i wcisnął play.